Siema, z tej strony Kapeć. W dzisiejszym odcinku na moim kanale ostrzegę was przed tym, żebyście mogli odblokować nowego zadymiarza w Brawl Stars. Ale zanim zasubskrybuj mój kanał i zostaw lajka i przechodzimy do odcinka. A mowa tutaj o nowym zadymiarzu, który będzie w dzisiejszym prezencie o godzinie 8. Nazywa się on Mico. Może być tak jak z Edgarem, mogą zbagować się serwery, więc najlepiej równo o godzinie 8 rano odebrać tego zadymiarza. Otworzymy sobie jednego stardropa. Pytasz może czemu? Po jakiego grzyba? Ja odpowiadam, bo nie mam opinii. XD napisz komentarz, nie mam opinii. Otwieramy, otwieramy, otwieramy. I jebane gówno. Nie mam opinii. Odbieramy sobie 70 kredytów z karnetu zadymiarskiego. Dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrypcji oraz zapraszam jutro o godzinie 11.